Sandro, moja droga, jeżeli masz zamiar otwierać oczy, to już lepiej tego nie rób. Ja tylko ci powiem, że Marcin ma dobre, bezpieczne ogumienie. Wszystko będzie bezpiecznie. Atestowane. Wielkie brawa, moi drodzy. Sandra, pomyśl sobie o jakimś przystojnym blondynie w tym momencie. Marcin nic nie robi tobie. Jest bezpiecznie. Nad tobą latają tylko dwie bezpieczne gumki plus facet 1,90 m. Ale nie ma brawek, moi drodzy. Marcin Bugajewski. Teraz mały peeling twarzy. Jest okej. Sandro, moja droga, nie wiem, czy to pierwszy raz w życiu facet będzie cię pytał, czy możemy ci rozchylić nogi? Ale delikatnie. Ale takie, no dobra. Myślę, że po tym razie będziesz bardziej ochoczo to czyniła. Uwaga, raz jeszcze wicemistrz świata w trialu rowerowym przed wami. Ale potrzebujemy brawek, moi drodzy, w rytm muzyki, wszystkie łapki w górę. Sandro, moja droga, jeżeli to jest twój pierwszy raz, to obiecuję ci, że tej soboty nie zapomnisz do końca życia. Raz jeszcze zapewniam, ogumienie jest standardowe. Wielkie brawa, Marcin Bugajewski.
No i że przeleci. Oj, oj, oj.
Sandro, moja droga, z taką atencją, delikatnością nie obchodził się z tobą na pewno żadny facet dotychczas. Wielkie brawa! Marcin Bugajewski, wielkie brawa dla Sandry. Spokojnie, siedź, siedź, siedź! Leż właściwie. Widzisz? Nie ma, nie ma. Przerywany jest nerwowy, stresujący, niepotrzebny. Wykreślamy. Jeszcze leż, Sandrusia. Powiedz najpierw wszystkim, jak ci jest.